Hej, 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 tu Damiano, a tu Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Ten, kto oglądał uważnie poprzedni odcinek do końca, wie na pewno, że kupiliśmy dziewięć sztuk świń. Ale zgodnie z zapowiedzią, postanowiłem dokupić kolejne dziewięć sztuk tej trzody, aby przyspieszyć te rozmnażanie. Czasami warto sprawdzić, czy wszystko ok, żeby nie było żadnych przestojów. To czas najwyższy na zakupy, kupimy kolejne dziewięć sztuk tych świń. Zakup potwierdzony, czyli możemy wracać. Jeszcze muszę ten kultywator odstawić, wziąć sobie pług, bo te wszystkie pola musimy zaorać. Chyba te pola jeszcze nie były orane, a tak co te trzy obsiewy trzeba te pola jednak przeorać, żeby tą wydajność jednak zwiększyć. Trzeba ten siewnik uzupełnić. Na razie jeszcze są nasiona, nawozy, lecz gdy ich zabraknie, to kupimy, załadujemy na przyczepę, zrzucimy, a tą zawartość będziemy ładować turem. Ale temu będzie poświęcony oddzielny odcinek. Już tu trochę ta kukurydza zaczyna kiełkować. Będzie trzeba tutaj pewnie puścić rozsiewacz. A teraz trochę historii. Pierwsze świnie pojawiły się już w farmingu trzynastce, ale były to tylko mody. Tam była taka mapka do ściągnięcia właśnie z modów, z chlewnią, świniarnią na świnie.
Z tego co pamiętam, w odróżnieniu od tych współczesnych farmingów, mam na myśli siedemnastkę. Czy później tą ostatnią dziewiętnastkę farminga, polegało to na tym, że dosypywało się tam w ten budynek różne zboża i się świnki rozmnażały. Natomiast nie było czegoś takiego, że te zwierzęta, tak jak tu się kupuje. My tu gadu, gadu, a zbliżamy się do celu. Czas rozpakować te świnki. Teraz, znowu trzeba będzie trochę się pogimnastykować, zanim się odpowiednio ustawimy. Cofanie nigdy nie było moją domeną. Północ, znowu się księgowy włączył. Wypakowanie czas zacząć. No, jednak, nie było tak źle. Znowu, ta przyczepa sobie postoi dłuższy czas. Ale nie chce mi się jej na razie oddawać, bo i tak nam w przyszłości będzie potrzebna. I znowu po nią trzeba by było jechać. Siewnik zakończył pracę, to trzeba mu znaleźć inną robotę. Tą kukurydzę trzeba rozsiewaczem potraktować. No, to do roboty gościu. Teraz trzeba pomyśleć nad tą przyczepą na wodę. No, tak, to było w kategorii zwierzęta, teraz sobie przypominam. To trzeba te wszystkie składniki do jedzenia dla świń uzupełnić. Na razie wydajność tych świń zerowa, ale na pewno się to zmieni w niedalekiej przyszłości. Dobra, jeszcze chyba dwa pola mamy do opryskania. Trzeba tutaj wpuścić kultywator, ale teraz nie mam wolnego ciągnika. Na tą kukurydzę to sobie jeszcze dłuższą chwilę poczekamy. Ale najpierw musimy czym prędzej po tą przyczepę na wodę. Z tego co się zorientowałem, to aby te świnki zaczęły się w ogóle rozwijać, to potrzebna jest woda. Przynajmniej tak wynika z moich obserwacji.
Bo już próbowałem dosypywać tam różne zboża i czego bym tam nie wsypał, to ta wydajność i tak albo zero, albo dziesięć procent. Jeszcze te jedno pole zostało do potraktowania rozsiewaczem. Pańskie oko konia tuczy, jak mówią starsi ludzie, dlatego warto czasami zajrzeć i sprawdzić. Czasami przydałby się ten czwarty ciągnik. Zabieramy przyczepkę i czym prędzej z powrotem. No, masz ci babo placek, łycha się odpięła. Znowu pewnie miałem przełączone sterowanie naprzód i to są tego efekty. Jeszcze uzupełnienie tej beki pochłonie kasy. No, to ten ciągnik do następnej roboty, bo kultywatorowanie czeka. I znowu będzie długi przestój tego kombajnu. Zwróćcie uwagę na tytuł odcinka, świnie nie chcą się rozmnażać. Przy tym poidle nie będziemy uzupełniać, po co tą wodę targać w górę, skoro tam też jest ujęcie wody. A oto odpowiedź: woda, można mieć wszystkie te składniki, ale bez wody, ani rusz. No właśnie, chodziło mi o to ujęcie. Pracujcie sobie, Jasie, Stasie i inne ziomki. Uzupełniono, i mi z kieszeni też wyciągnięto trochę kasy. Jak dostaną tej wody, to wydajność od razu podskoczy. Tutaj tego nie przyjmują, to pewnie tamte koryto. Może, niech tutaj sobie postoi, nie będzie nam przeszkadzać. A my teraz dowieziemy tych różnych składników do jedzenia dla świń. Jeszcze jak widać cały czas jest dziesięć procent, chyba trzeba trochę poczekać. Na razie dowieziemy im pszenicy, bo tej kukurydzy mamy tylko dwie tony. Musimy poczekać, aż wyrośnie ta nowa. Wiecie co, jednak tą pszenicę sprzedamy, bo pojawił się na nią zbyt.
Tak to czasami bywa, że następuje zmiana planów. Pojedziemy do tego naszego, nie naszego Maryy Farm. Ta mgła trochę mnie martwi. Jednak już wolę tą mgłę niż deszcz. Bardziej mnie martwi mała wydajność tych świń. Może to przez to, że nie mają podanej tej kukurydzy. Ona podwyższa wydajność o pięćdziesiąt procent, czyli bardzo sporo, ale na ten składnik musimy poczekać. Normalnie ta mgła wygląda jak mleko, coraz ta widoczność słabsza. Tego dochodu, ponad dziesięć tysięcy euro. Tej pszenicy jest jakieś ponad dwadzieścia ton, to są jakieś trzy przyczepy. Wiem, że się powtarzam, ale w takim przypadku przydałby się ten większy ciągnik z dużą przyczepą. Będziemy teraz na niego zbierać, ale trochę to potrwa. Także, moim zdaniem nie ma sensu nagrywać tego, jak tą pszenicę wywozimy, zrobię to poza nagraniem. Witajcie z powrotem, w sumie na tej sprzedaży zarobiliśmy ponad trzydzieści tysięcy euro. Jednak to kropla w morzu potrzeb, jeśli chodzi o wspominany przeze mnie zakup ciągnika. Tym razem, chyba znowu zdecydujemy się na soję. Ponieważ w magazynie nie ma jej zbyt dużo, a cena na nią jest dosyć przyzwoita. Jeszcze tylko napełnimy nasiona i nawozy. I możemy ruszać do roboty. Tutaj odstawimy ten kultywator i weźmiemy pług. Ostatnie pole nam zostało do zorania. Teraz, chyba czas najwyższy, dostarczyć naszym świnko pożywienia. Najpierw wrzucimy im resztki tego słonecznika, który już trochę sprzedaliśmy. Mam nadzieję, że dzięki temu w końcu ta wydajność się nieco poprawi. Cały czas oczekujemy na tą kukurydzę. Ale jeszcze przedtem będziemy musieli zakupić tą przystawkę do jej zbierania.
Ona posłuży nam nie tylko do kukurydzy, ale także do słonecznika. Nie jest to zbyt duży koszt, z tego co się orientuję, ale zawsze nas oddala od zakupu tego ciągnika. Jeśli chodzi o ten ciągnik, to ja to szacuję na jakieś dwieście tysięcy euro. No, w te koryto trzeba wsypać. Za dużo to tego nie przyjęło, ale jest spokój na sześć dni. Szczerze mówiąc, spodziewałem się, że nie wszystko zostanie wsypane, to jest zbyt małe statko. W takim razie, tą resztę trzeba z powrotem zawieźć do elewatora, niech poczeka na lepsze czasy. Przedtem, zanim pożegnam się z wami, zdradzę wam jeszcze, że w następnym odcinku zajmiemy się w końcu koszeniem tej kukurydzy. Także, jak wam się podobało, to dajcie suba i wbijajcie na mój kanał. Cześć!